Trwają prace w tej chwili związane z wykonaniem tak zwanej przewiązki, czyli połączenia dwóch jezdni po to, żeby można było już za tydzień przekierować ruch z dwóch jezdni na tę, która na razie nie będzie remontowana i uwolnić część estakady od strony urzędu, która będzie objęta remontem. W tej chwili faktycznie zawężamy ruch z dwóch pasów w każdym kierunku do jednego. Niestety widzimy już, że to spiętrzenie następuje. W ciągu dnia w tym ruchu takim zasadniczym, no to jest gdzieś 7 minut musimy liczyć średnio na przejazd przez ten odcinek. W szczycie podejrzewam, że to może być około 10 minut. Taka sytuacja, podobna sytuacja będzie za tydzień w poniedziałek, od 23. Przypominam, że rozpoczynamy właściwy remont. Przy czym to przekierowanie tutaj nastąpi na wysokości ulicy Dąbrowskiego, Teatru Rozrywki w kierunku Bytomia. Natomiast w kierunku przeciwnym to jest poruszanie się od Bytomia do Katowic na wysokości ulicy Krakusa.
Jak najlepiej ominąć estakadę, żeby uniknąć korków.
Powiem tak, estakady nie zamykamy, my zawężamy jej przepustowość do połowy, także przejazd będzie. I rozumiem, że kierowcy będą, i tak na pewno będzie, bo to praktyka podpowiada, będą szukali sobie dróg objazdowych, dlatego my sugerujemy pewne objazdy, oczywiście wykorzystując sieć dróg, którą mamy do dyspozycji. Od Katowic dla tych, którzy tranzytem przejeżdżają przez Chorzów, sugerujemy wjazd na drogową trasę średnicową od razu od Silesii. Uwalniamy się od Chorzowskiej, jedziemy aż praktycznie do Świętochłowic i potem zjeżdżamy ulicą Bytomską i Łagiewnicką, dostajemy się do Bytomia. To jest dla tych, którzy tranzytem. Jeżeli ktoś mimo wszystko pojedzie Chorzowską, a będzie chciał minąć estakadę, będziemy sugerowali zjazd zaraz za granicą z Katowicami, czyli w stronę ulicy Parkowej, w stronę ulicy Kościuszki, a potem przejazd w kierunku ulicy Nowej i powrót na ulicę Katowicką w stronę Bytomia. W kierunku przeciwnym będzie można z Bytomia też skorzystać z Łagiewnickiej w Bytomiu, dalej Bytomską do Świętochłowic i na węźle DTS w kierunku Katowic. No albo już w Chorzowie powiedzmy wykorzystać ulicę Krzyżową, żeby jak najszybciej zjechać ulicę Karola Miarki, 3 Maja, Żołnierzy Września i dalej do DTS. Takie będą sugerowane objazdy.